Cześć! Jestem Malwina. Oglądasz mój kanał, który powstał, by opowiedzieć Wam historię mojej choroby i udokumentować proces powrotu do zdrowia. Być może dzięki tym nagraniom uda mi się dotrzeć do osób z podobnymi objawami, które nie zostały jeszcze zdiagnozowane, a potrzebują pomocy.
Wczoraj stało się coś dziwnego. Po zażyciu porannej dawki leków czułam się dziwnie. Drgało mi serce, w głowie miałam wrażenie, że normalnie coś mi się przestawia. Czułam się bardzo dziwnie wczoraj. Nie wiedziałam z jakiego powodu. Czy może mój organizm zaczął źle reagować na, na, na jakieś leki. Ja zażywałam wczoraj rano i cytokiny, zarówno te, które zażywam na co dzień, jak i wypadła ta dawka cytokiny Totales, którą zażywam co pięć dni, odpowiedzialną za cytotoksyczność. Zażyłam probiotyk, zjadłam śniadanie, wzięłam suplement biologiczny Fukodyn na odbudowanie śluzówek w podwójnej dawce. No i potem ten lek na uszkodzenie obwodowego układu nerwowego. I musiałam iść spać. W ogóle nie spałam od godziny trzeciej nad ranem. Coś dziwnego mi się już od samego rana działo, nie umiałam zasnąć chociaż do tej czwartej trzydzieści jak zazwyczaj. Także byłam ogólnie taka padnięta, zero mocy. No i musiałam po południu odespać. I jak po południu się obudziłam, miałam wrażenie, że mam jakieś takie inne poczucie w głowie, jakby ta głowa jest taka trochę lżejsza. W ciągu jakichś takich normalnych, codziennych czynności, które wykonuję, gdzieś tam zaczęłam obserwować, że te moje reakcje są znikome lub mniejsze, więc postanowiłam pójść za ciosem i sprawdzić to, a że miałam gołąbki zrobione i miałam jeszcze w domu pomidory, które zostały mi z tych darów, które ludzie, znajomi do mnie podostarczali z jakichś działek. Zrobiłam sobie sos z pomidora zblendowanego, oczywiście obranego ze skóry, porządnie wygotowanego z odrobiną soli i cukru. I powiem Wam, że były tak nikłe reakcje, że aż bałam się jeść. Maczałam sobie tego gołąbka w tym sosie, w dipie. Nie polewałam, nie odważyłam się oczywiście polać całych tych gołąbków, bo nie wiedziałam, jakie będą reakcje. No i powiem Wam, że taką małą miseczkę jak po dipach dałam radę zjeść z tymi gołąbkami, więc powtórzyłam czynność.
Na drugi dzień poszłam za ciosem, zrobiłam sobie wędlinę z pieczarko, z pieczarką, z pieczarkami, no pół pieczarki właściwie, duże te pieczarki, bo mniejsza z tym. Chodzi o to, że zrolowałam sobie sznycle z indyka z marchewką i z pieczarką. Praktycznie zero reakcji, więc wczoraj już na kolację pałaszowałam bułkę z, z tym mięskiem. I dzisiaj na drugie śniadanie pomyślałam, bo miałam maliny od mamy z działki. Eee, miałam zaryzykować, spróbować sobie je ugotować i zblendować z cukrem. No i tak też zrobiłam i powiem Wam, że też nikłe reakcje. I jakby odbieram to tak, że w mojej głowie po prostu się działo coś dobrego, że te reakcje już nie są takie silne. I dzisiaj na obiad zrobiłam sobie makaron penne na mące durum z wołowiną i znowu ponownie z małą miseczką dipa z pomidorem. Jedząc to miałam trochę większe reakcje niż na maliny czy na poprzedni dzień pieczarki i sos pomidorowy, ale na tyle, że byłam w stanie zjeść całe danie, całe, no to są małe porcje, ale ogólnie e, zjadłam to dosyć szybko, nie było aż tak silnych reakcji jak wcześniej i wydaje mi się, że to, co się wczoraj ze mną działo, to było coś dobrego. W zamyśle moim jakby mm, ta cytotoksyczność wchodziła na ten inny poziom, o czym mówiła pani doktor, że mniej więcej dwa miesiące to zajmie, ale ja myślałam, że pani doktor mówi o dwóch miesiącach od tego momentu, w którym ja jestem na wizycie. A tu jakby zaczęłam rozkminiać, że to jest dwa miesiące od momentu rozpoczęcia leczenia, bo za tydzień będzie dwa miesiące, jak ja już jestem leczona. Mojej autoszczepionki jeszcze nie ma, a wydaje mi się, że ona też może wiele pomóc. Na dzień dzisiejszy nawet nie wiadomo, gdzie jest paczka. Mam nadzieję, że nie zaginęła, ale wierzę głęboko, że nawet jeśli by coś się stało z tą przesyłką, bo przecież czysto hipotetycznie mogą się takie rzeczy dziać, że apteka po prostu ma gdzieś zapisane to, jak te granulki mają być yy, zrobione, yy, z czego się mają składać, że te receptury są gdzieś zarchiwizowane, a nie, że to po prostu przepadło. Także w przyszłym tygodniu być może już się coś rozstrzygnie. Monika, moja bratowa, trzyma rękę na pulsie.
Także jesteśmy w stałym kontakcie, no i jak się apteka nie odezwie, no to oczywiście będziemy dzwonić. Także ja dzisiaj już też jestem padnięta, nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Ogólnie czuję się tak naprawdę lepiej, ale od wczoraj jest u nas znowu straszny upał, co mnie wykańcza. I byłam dzisiaj z pieskami na spacerze i powiem Wam, że i to jeszcze pojechałam <laughs> do lasu, w sensie, żeby uciec od słońca i jestem po prostu wykończona. Jest godzina siedemnasta trzydzieści, a ja zaraz idę sobie zrobić drzemkę, bo, no bo nie wysiedzę, także tusz do rzęs, nie wiem, czy widzicie, czy nie. Tusz do rzęs też jest, yy, jakby już w ogóle nie ma na niego reakcji, nawet na zapach tego tuszu do rzęs. A że ja się już plączę, to kończę nagranie. W każdym razie jest dobrze, jest lepiej, jest poprawa, czuję to, widzę to, jest to jakieś takie aż dla mnie podbudowujące, że faktycznie ten mój koszmar się w końcu skończy, bo jak ręką odjął te wszystkie reakcje w głowie, wiadomo, jeszcze może na jakąś pizzę bym się nie skusiła, czy na drożdżówkę, żeby testować mój organizm, bo nie o to mi chodzi, no ale sięgam bardziej po takie bezpieczne produkty i jest lepiej. Także jeżeli ktoś z Was zaczyna właśnie taką kurację i zastanawia się, czy to w ogóle kiedyś minie, to tak. Ja czuję poprawę, a chłopak, który się do mnie odezwał, że też jest leczony od roku czasu tymi cytokinami, to potwierdza, że tak, będziesz jeszcze normalnie jeść, tylko daj sobie czas i przede wszystkim, że się mam nie denerwować, bo układ nerwowy w tym momencie jest bardzo kluczową sprawą, żeby go nie narażać na szwank w powrocie do normalnego życia. I co jest jeszcze fajne, a zapomniałam o tym powiedzieć, że kilka osób na bieżąco do mnie pisze, że ogląda moje odcinki, że słucha, co mam do powiedzenia i że muszą przyznać, że różnica obecnie między pierwszym a piątym odcinkiem, bo w tym momencie publikowany jest piąty odcinek, że wizualnie po mnie widać, że jest poprawa, że lepiej wyglądam, że lepiej się wysławiam i że lepiej nawet z kamerą jestem zaprzyjaźniona. Także jeżeli Wy nie oglądacie moich odcinków od początku, bądź też nie pamiętacie, jak to było, to zajrzyjcie sobie pierwszy odcinek, a dzisiejszy, czy faktycznie jest poprawa i dajcie znać w komentarzu, czy Wy to też widzicie i czy według Was faktycznie wyglądam lepiej, wysławiam się lepiej, mam z Wami lepszy kontakt i lepiej mi idzie nagrywanie tych filmików. Pozdrawiam Was i czekam na komentarze.